Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, dzisiaj znowu kilka słów o mniamniamkach, ponieważ one tak szybko rosną, że niektóre z nich mają już prawie 4 kg i codziennie w zasadzie się zmieniają. A dzisiaj, kiedy poszłam do Bogusi, zrobiłam tyle zdjęć i nagrałam tak wiele filmów, że nawet nie wiem, jak je wyselekcjonować, żeby coś podesłać na stronę Bogoloco, bo one są po prostu przesłodkie, ganiają po całym mieszkaniu, cały czas dobierają się do drewna i do kartonów leżących pod schodami, przeznaczonych do palenia. Wchodzą już na pierwszy schodek, a Bogusia mówiła, że na drugi też już któreś próbowały. Śpią na kanapach, no są po prostu cudowne. Tylko Bella się denerwuje, bo Bella cały czas jakoś nie potrafi ich zaakceptować, chociaż dzisiaj miałam wrażenie, że jest już mniej poirytowana niż była jeszcze 2-3 dni temu. Cały czas jeszcze ćwiczy zabawę w ziemia parzy <laughs> i skacze po kanapach, ale kilkakrotnie schodziła na podłogę i leżąc obserwowała te maluszki. Mam nadzieję zatem, że za 2-3 dni zacznie się z nimi bawić. I wtedy mniamniamki będą miały istne szaleństwo, bo oprócz mamy będzie jeszcze ciotka do zabawy, a może Loca też się skusi na to, żeby się nimi zainteresować, bo jak na razie ma po prostu na wszystko wylane. Ona sobie leży na dworzu albo leży na kanapie, czasem podniesie łeb, spojrzy i z myślą dajcie mi święty spokój, zasypia ponownie. <laughs> Widok jest naprawdę przezabawny, ale i rozkoszny. Kochani, wyszło u mnie słońce, chociaż jest zimno, to od razu zrobiło się przyjemniej. Dziękuję za wysłuchanie. Życzę Wam pięknego dnia i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.